Witajcie, moi kochani fani żużla i wszyscy miłośnicy dwóch kółek. W końcu się zaczęło. Doczekaliśmy się pierwszej kolejki PGE Ekstraligi. Nie obyło się bez problemów, ale wszystko poszło ok. I w poniedziałek, czyli wczoraj, zakończyliśmy pierwszą kolejkę. Wyniki były ciekawe. Ja trafiłem wynik, może nie dokładny wynik, ale z Wrocławia, gdzie przewidywałem wysokie zwycięstwo Sparty i tak się stało. Sparta potwierdziła swoje medalowe aspiracje i pokonała Motor Lublin 55-35. To było najwyższe zwycięstwo w tej kolejce i dlatego Sparta została pierwszym liderem. Drugi mecz w Częstochowie był trochę parodią w piątek, ponieważ z tego, co było widać na telewizorze, zawodnicy w próbie toru jechali ok, ale tłumaczyli się tym, że to jest jazda w pojedynkę. Natomiast w cztery spod taśmy już by było gorzej. No ale dobrze się stało, że może nie pojechali, bo w poniedziałek, czyli wczoraj, stworzyli świetne widowisko. I wynik 37-53 do Włókniarza też potwierdza, że Włókniarz jest mocny. Czy może GKM taki słaby? Myślę, że nie, że to jednak Włókniarz jest mocny. Szczególnie na uwagę zasługuje dobra postawa juniorów Włókniarza, a szczególnie Świątyńskiego. Natomiast w GKM-ie na plus oczywiście Artiom Łaguta, który zdobył komplet 18 punktów. Super jazda. A teraz przejdźmy do meczów niedzielnych. Tu było więcej walki i były bardziej zacięte. Chociaż mecz w Rybniku pokazał, że albo Falubaz jest taki mocny, wygrywając 53-36, albo ROW Rybnik jest taki słaby. To się okaże w następnych kolejkach. Bo nie sądzę, żeby Falubaz był aż tak mocny, ale kto wie, może jest walka nawet o pierwszą czwórkę, ale to się okaże, zobaczymy. I wisienka na torcie oczywiście. Mecz Stal Gorzów, Fogo Unia Leszno. Tu było już w siódmym biegu, widzieliśmy, jak niektórzy okrzyknęli to bieg sezonu. Super bieg między Zmarzlikiem i Pawlickim. Super się oglądało i tylko brawa same się składały do oklasków. Co prawda Stal zaczęła słabo, szczególnie starty im brakowało. Nie wiem, dlaczego tak wyszło. Może tor po opadach był nie taki, jak chcieli. Bardziej leszczyński niż bardziej gorzowski. Bo Gorzów, wiadomo, lubi bardziej tory przyczepne. Ale dzięki temu Unia wygrała 49-41.
No i pokazała, że w tym roku również będzie się liczyć w walce o tytuł. To już czwarty rzędu. Czy sięgnie po niego, to się okaże. Super, że zaczęliśmy. Bardzo się cieszę, że liga w końcu wystartowała i możemy cieszyć się żużlem. A teraz czekamy na drugą kolejkę, która zacznie się już w piątek. Nie mogliśmy się doczekać pierwszej, nie możemy się doczekać drugiej. Dlatego zapraszam wszystkich do śledzenia tego w telewizji. A ja postaram się w czwartek nagrać filmik, który zaprezentuje tę kolejkę. Trzymajcie się ciepło, dziękuję Wam, zostawcie komentarz, podzielcie się tym filmikiem, a także subskrybujcie mój kanał, bo im więcej ludzi będzie z nami razem fanami żużla, tym lepiej. Dziękuję, trzymajcie się ciepło.